Mamo, w przedszkolu nikt się nie chce ze mną bawić.
No, kochanie, na pewno nie nigdy.
Mamo, jak tak mówisz, to czuję, że podważasz moje uczucia.
Jesteś wspaniałą dziewczynką, to nie może być prawda.
Ej, znowu zaprzeczasz.
Się, Haniu, z takimi kolegami to w ogóle nie baw. Powiedz im, że nie chcesz się z nimi bawić i znajdziesz sobie lepszych kolegów. O!
No mamo, no. Takimi słowami dajesz mi znać, że ci koledzy są nieważni, a ja mówiłam ci o tym właśnie dlatego, że oni są dla mnie ważni. Czuję się niezrozumiana.
To wiesz co? W takim razie mamusia się z tobą pobawi.
No ale wiesz, jak ratujesz mnie przed każdą trudną emocją i starasz się ją kompensować, to nieświadomie możesz dawać mi znać, że sama bez ciebie sobie nie poradzę i przez to nie będę wierzyć w siebie.
Wiesz, Haniu, dzieci po prostu czasem mają ochotę na zabawę z kim innym. To normalne, ty też tak masz.
O, to jest logiczny argument. Ale jestem zbyt rozemocjonowana, żeby go teraz przyjąć, więc chyba będę płakać.
Już nie wiem, jak rozwiązać twój problem.
Nie musisz rozwiązywać tego problemu dla mnie ani za mnie. Pokaż, że rozumiesz moje emocje, że się ich nie boisz, że mogę się nimi z tobą dzielić. Dzięki temu, że poczuję się zrozumiana i zobaczę, że nie obawiasz się moich uczuć, poczuję się bezpiecznie w przyszłości.
Och, Haniu, rozumiem. To nie jest fajne, gdy ktoś odrzuca nas z zabawy. Dobrze, że mi o tym powiedziałaś. No i co teraz?
Ale jest mi trudno, ale może zechcę się przytulić, może opowiem ci więcej. Widzę, że akceptujesz moje emocje.